To teraz to już improwizacja. Dzień dobry. W ten niedzielny poranek powitała Państwa grupa starsza stowarzyszenia, która zaprezentowała układ do ballady Pour Adeline. Serdecznie dziękujemy naszej młodzieży, ponieważ zaprezentowaliście się znakomicie. Do występu dzieci, przepraszam najmocniej, młodzież przygotowała pani Dorota Jaszczuk, a wspomagali wolontariusze. Jeszcze raz serdecznie Wam dziękujemy. Niedługo jeszcze się z Wami spotkamy. A teraz powolutku. Nie widziałam pani, ale obiecała, że będzie. Panią Annę Malacką. Witamy serdecznie panią Annę Hołownię. I dzisiaj reprezentującą naszą zaprzyjaźnioną dwójkę, panią Justynę Wojewódzką. Witamy bardzo serdecznie naszych przyjaciół ze Stowarzyszenia Przystań.
Działania podjęliśmy od razu, bez pieniędzy, bez żadnej wiedzy, za to z wielkim zapałem.
No ja już mam oczy mokre. W sprawach formalnych pokierowała nami Przystań, czyli Teresa Urbanek i Małgosia Pakiera. Traktowali nas jak młodsze rodzeństwo. Otrzymaliśmy od nich niesamowite wsparcie. Pani dyrektor Anna Malacka udostępniła nam przedszkolny plac zabaw na nasz pierwszy piknik. W 2012 rozpoczęliśmy cykl zajęć grupowych dla dzieci, <clears throat> które kontynuujemy do dziś. Nie mamy własnego lokalu. Naszym domem jest ośrodek szkolno-wychowawczy w Siedlcach.
No i chyba się udało, chociaż chcę powiedzieć, że pewnie by się nie udało, gdyby po drodze nie było tych wszystkich cudownych ludzi, o których Mariola mówiła, tych, którzy wyciągali do nas rękę na każdym kroku.
Nigdy nikt nie zamknął nam drzwi. Zawsze była wola pomocy, współpracy, wsparcia tam, gdzie nie można było inaczej, to przynajmniej wiedzą czy dobrym słowem. Ale ja myślę, że będąc dzisiaj przedstawicielem wszystkich rodziców,
Wszelkiego dobra dla wszystkich rodziców na Pani ręce.
A w dniu dzisiejszym chciałam zadeklarować, że jako jedna z mysiedlczanek, jedna z pań, które działają w Stowarzyszeniu My Siedlczanki oraz radna klubu Zgoda i Rozwój, deklaruję, że będziemy z Państwem w momencie, kiedy będziecie nas Państwo potrzebować i nawet jak nie będziecie nas Państwo potrzebować, to będziemy się wpraszać i pukać do Państwa drzwi. A ta herbatka zimowa na pewno nie ogrzeje na tyle serc pań, bo panie macie tak gorące serca i tak empatyczne jesteście, więc wszystkiego dobrego życzę i proszę przyjąć ten skromny upominek ode mnie.
Obowiązek was wspierać, bawić, czuwać nad wami. I tak mikołajkowo ze swoimi śnieżynkami zebrało nas się dużo, ale ja trochę częściowo jak Mikołaj, bo broda już mi posiwiała, na święta będzie dłuższa. Niemniej jednak to dlatego, że tak się angażujemy i tak wspieramy, tak licznie dzisiaj jesteśmy, o czym świadczy to, co mówiliśmy. Jeszcze raz bardzo dziękuję, gratuluję i życzę wielu, wielu sukcesów i kolejnych jubileuszy. Nie 100 lat, nie 200, tylko do końca świata, żeby tacy ludzie i taka działalność zawsze była.
Reniferów z kopytkami, ale was tutaj dużo. Czy wy wszyscy obecni czekacie na prezenty od świętego Mikołaja? A listy napisane? A nie jest jeszcze za wcześnie na prezenty?